Return with bombs strapped to their chests. This hateful life and death and hate, emerging from the new caliphate. The victors of this war on fear will rule for the next 1,000 years.
Cześć, witajcie moi drodzy, ja nazywam się Volpe, to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Skyrim. Słuchajcie, muszę wam przyznać się po pierwsze, że ten komentarz jest nagrywany bezpośrednio po nagraniu. Z powodu tego, że jestem ogólnie debilem i zapomniałem, że nie włączyłem nagrywania dźwięku. Tak. Także ten. Jesteśmy obecnie tam w Sosnowej Strażnicy i będziemy sobie odkrywać ją, tak? Ja już wiem, co się stanie, natomiast nie chcę wam spoilerować, tak? Jako że tutaj się ładuje, to muszę was przeprosić, że po prostu nagrywam to po już nakręceniu świeżo, po. Ale po prostu, no, przepraszam, a nie chce mi się tego nagrywać od początku. Natomiast w tym odcinku sporo się działo, więc zachęcam was jak najbardziej do oglądania, tak? I jeszcze wiadomość dla Pokosa, czyli osoby, która mi dała nowego moda, to dla jej informacji to ja się tam rozwinę pod koniec filmu, tak? Tak w ostatnie 3-4 minuty po kosie tam będę miał do ciebie potem pytanie, czy coś takiego. O, tutaj okazało się, że jestem głupim zezem i chciałem zaatakować tego bandytę. Ale oczywiście no skończyło się to w tylko jeden sposób, tak? Tutaj walczę sobie z bandytami. Tutaj próbowałem robić unik, ale jestem główny. Tutaj odciąłem komuś głowę, tak? I słuchajcie. Kurczę, no powiem wam, że ciężko jest się skupić, tak? Bo ja już wiem, co tutaj było. Ja wam to przeczytam. Daj spokój, nie będzie tak źle. Rigel to paranoiczka, ale jest głupia jak mamut. I tak samo owłosiona. Próbuję ci tylko uświadomić, że jeśli dobierzemy się do skarbca, będziemy ustawieni na całe życie. Zgarniemy pieniądze i udamy się na północ, by złapać jakiś statek. Kuzyn mojego znajomego zna kogoś, kto mógłby nas umówić z korsarzami z Hammerfell. Moglibyśmy żyć jak królowie przez wiele miesięcy. Tak. Ogólnie taki jest plan bandytów. Domyślam się w tym momencie, że chcieli zrobić jakiś wielki napad na bank, jak w Paydayu. Tutaj również są listy Rorasa, jak widocznie gra bardzo chciała, żebym ja to przeczytał czy coś.
Jest, tutaj się rozejrzymy chwilę. Poszukam beczkę. Więcej beczek. Zielone jabłko. Więcej, więcej zielonych jabłek. Ogólnie dość ciekawie. Tutaj udało mi się oczywiście za pierwszym razem król otwierania wytrychów. Tutaj tymczasem stwierdziłem, że jestem taki super pro koksu, że zmierzę się z zamkiem na eksperta i... Tak, jak widzicie, no świetnie mi poszło ogólnie. Zniechęciłem się. Tutaj prawie wpadłem w sidła na niedźwiedzia, na szczęście mam... Boże, jak on się nazywał? Chciałem powiedzieć, że mam zwinność tego. Michaela Jacksona. Jezu, dobra. Już mam. Tak, tutaj idziemy. Tutaj zaraz tak naprawdę, bo ja cały czas myślałem, że to się nagrywa, nie? Ja wciąż mówiłem sobie do niczego. Właściwie tutaj się zesrałem ze strachu, bo zdziwiłem się, dlaczego jest taki szybki.
To kiepski moment na zgubienie drogi.
Tutaj mu wbiłem topora w plecy, mówiąc przy tym zdanie jakieś ingnoju, czy coś takiego. Tak jest, tak było. Słuchajcie, słuchajcie. Aha, miałem o czymś powiedzieć. Wczoraj na kanale, nie wiem kiedy to wrzucę, pewnie dzisiaj jeszcze zdążę, czyli w sobotę, 19 września 2015 roku naszej ery, żeby nie było. Wczoraj na kanale wystartowała nowa seria z cywilizacji multiplayer. Tak, wiem, że mam obecnie dwie serie. A ja postaram się skupić bardziej chyba na tą multiplayer. Mam jeszcze plan, żeby po tej serii z multiplayer tutaj też się zaraz zesram. O, w tym momencie się zesrałem.
A to ci niespodzianka.
Ogólnie tutaj myślałem, że go zabiłem, a tak naprawdę go wcale nie zabiłem, tylko on po prostu nie trafiłem go, bo on się skulił. Tak. Tutaj następuje szybkie zabicie. Mam
Nie, nie w ten sposób.
lagi mózgu. No, tutaj sobie coś tam przeszukuję. Nie wiem, jakiś ten materiał taki niekompatybilny. Tak. I wczoraj weszła seria z cywilizacji. Zapraszam was bardzo serdecznie. Gram sobie z Krystianem. Jest to mój dobry kolega jeszcze z podstawówki właściwie. Teraz już tak mamy ze sobą mniej kontaktu. I stwierdziliśmy, że ta seria, tam cywilizacja może tam odświeżyć kontakt. Całkiem nieźle, nieźle mamy już dwa odcinki nagrane.
Tak. Tutaj tymczasem sobie zbieram jakieś tam badziewia. Znalazłem niezwykły klejnot, czyli klejnot w Barenzjach. Oraz misję, żeby zdobyć tak jakby. Jest to coś w rodzaju takich znajdziek, które najczęściej znajdujemy w dungeonach. Czasem może w jakichś ważnych miejscach. Na pewno pamiętam, że jeden z nich był u tego szefa od towarzyszy. W Barenzjach kamieni było chyba 30? 20? Tak, tutaj jest taka dziwna grafika. Jest to spowodowane tym, że alt-tabowałem Skyrima, dlatego też tak się stało właśnie, niechcący. Tak, tutaj zauważyłem ostrzeżenie, już wam przeczytam. Mówiłam, żebyście nie włazili do mojego skarbca, ale Roras nie traktował mnie poważnie. Teraz gryzie piach, dostaliście już swoją część łupów. Jeśli któryś z was łajnolizów będzie próbował się włamać do mojego skarbca, pal licho pułapki, sama wam łby pourywam. Odpisano ktoś tam, ktoś tam, bo szybko czytałem, widać na let's playu. Tutaj też był list, a nie wiem, chyba się nie skapłem, bo jestem ślepy. Chyba nie zauważyłem tego listu? Tam był list i ja go nie zauważyłem. Jezu, ale ja jestem ślepy. A jak się gra, to się mniej zauważa, tak? Jak się ogląda, to wiele więcej. Jest to naukowo udowodnione już tak. Ja się skapłem, że obok mnie było 4 bandytów.
Jest tam kto?
Tutaj śmiesznie podskoczyli.
Czas zakończyć tę zabawę.
Tutaj robię boskie uniki z Matrixa. I przeszukuję ich sobie. Tak. I słuchajcie. Nie wiem, co następne wrócę. Albo będzie to cywilizacja. Jakiś... Ja powiem wam, co z Medievalem. Ogólnie Medieval ma... Zauważyłem, że ma po prostu małą oglądalność. Plus ja sobie zainstalowałem moda Stainless Steel. I chciałem z tego nagrać w sumie serię. Kłopot w tym, że mod nie działa, kiedy chodzę do bitwy. I wiecie, w sensie nie takie, że automatycznie, tylko że zagraj na mapie bitewnej. To mnie wywala i wprasuje jakieś coś tam Medieval 2 na potek, czy coś takiego, nie wiem. No ale generalnie to słabo trochę. Ale spokojnie. Tutaj patrzę sobie, co tutaj jest, jak widzicie flaszki, zauważyłem miksturkę, ach, ale ja mam szokolisz wzrok. Tak, tutaj bardzo ninjowsko chciałem się zakraść. I tutaj jest ta Rigel, silna ręka,
Czas zakończyć tę zabawę.
którą zabijamy bez większych przeszkód, tak?
Zapłacisz za to!
Powinienem sprawdzić, na którym poziomie, ale tutaj mamy klucze do skarbca, czy jeszcze tu nie jest ten skarbiec.
Ale i tak przeszukamy sobie. Został mi jeden wytrych i uczeń, tak? Także czel pięknie otwarty. Brawo ja! Pięknie. Niesamowicie dobre. Tutaj sobie jeszcze poprzeszukuję. Ja zobaczę, jak się nagrywa dźwięk. Bardzo, bardzo fajnie z tego, co widzę. Tak sobie na siebie pluję po prostu, że nie zdążyłem tego zrobić. Jak tutaj idę już w kierunku skarbca. Drewniane drzwi na mistrzu oraz draugr. Tu nic nie ma. Tak więc otwieramy drzwi do skarbca. Dzięki kluczowi. Kluczu. Skapłem się, że tutaj jest pułapka. Ale i z ciekawości potem sprawdzić, co ona robi. Jak widzicie, zamontowała całkiem nieźle te pułapki, bo to była szybkostrzelność maszynówki, więc ten. Całkiem śmiesznie. I zręcznie przeskakuję. Już tak niespecjalnie. Nie, tutaj też. To ja się przestraszyłem. Ale widać to, że to takie trochę lipne było, nie? Tutaj... Właśnie, tutaj wpadłem i dałem się. Poczekajcie, bo mi żelka spadła, bo sobie jem żelkę. To tak do was mówię. Okej, już jest. Nie. Także ten, znajduję tutaj komnatę skarbów, tak. Jak widać, mam już tytuł na odcinek. Jest to Indiana, Wiedźmin i poszukiwane zaginionych pieniędzy albo zaginionego skarbu. Także ten, tutaj będę zbierał sobie masę kasy. Bardzo fajnie, bardzo mi się opłaciła ta wyprawa, mniej więcej. Tak jest, tutaj brzęczenie pieniążków przez cały czas. Widzę, że już prawie połowę filmu skomentowałem, co jest całkiem nieźle. Ale już tak mniej więcej po 40, mniej więcej po 40 minutach komentarza to już mnie trochę suszy i przydałoby się i po coś do picia. Nie chcę was tutaj zostawiać samych. Że smutno trochę. Nie, dobra, wiecie co? Stwierdzam, że jeśli ktoś dotarł, to chcę obejrzeć to do końca. Tak więc, tutaj znalazłem skórzaną zbroję. Tak więc, ja sobie idę po picie, tak? A wy tutaj macie zostać. Kiedy ja tutaj wrócę, wy tu macie wciąż być. Tak jest? Ja potem was sprawdzę, nie? Bo ja potem mogę patrzeć, co który użytkownik ile oglądał, tak? Także ja patrzę na ciebie, Pokos, że ty to masz obejrzeć, tak? Kolego? Świetnie. Także ja stąd idę, a wy tu macie czekać, dobrze? Dobra, fajnie, to cześć. Oglądajcie sobie tam, jak wychodziłem sobie. I deszcz, cześć.
Ojejku, już jestem wypity, mogę mówić dalej, ile chcę. Tak, to by się skończyło. Tutaj wielka, długa próba otwarcia, ale coś nie pykło. Tutaj w ogóle myślałem, że tutaj nie byłem, ale tak naprawdę, bo chodziło o to, że poprzednio nie wczytał mi się zapis, tak? I po prostu... O, tam był mieszek między tymi kolcami, ja nie zauważyłem. Że poprzednio nie wczytał mi się zapis i musiałem zaczynać tak jakby... Że wczytało mnie jeszcze przed nagrywaniem tam w tym domku dopiero, nie tutaj. I musiałem sobie dojść do momentu, kiedy skończyłem nagrywanie w poprzednim odcinku. Ale to nie problem. Tak, tutaj mądry ja się zamknął. Tutaj ich ciała zostaną pochowane. Powiedziałem wtedy jakiś mega epicki, żałosny tekst. Ach. Tak, tak było. Tak było, słuchajcie. Słuchajcie, słuchajcie. Dobra. Tymczasem wychodzimy. Mam w planach, słuchajcie, zaraz się to okaże na filmie, że coś tam wykminię sobie, że mam w planach iść sobie do towarzyszy, dołączyć, czyli do takiej jakby gildii wojowników, ale to nie jest gildia wojowników. I też przy okazji spróbować zacząć misje główne, tak? Czyli pójdę do Rzecznej Puszczy. Prawda ja? Tak tutaj się zastanawiam, bo miałem rozkminę, czy iść do Falkret, czy iść aby do... W sumie do Falkret po Mroczne Bractwo i takie tam questy w Falkret, ale stwierdziłem, że mi się nie chce akurat iść do tego miasta, więc stwierdziłem, że Biała Grań będzie też spoko. Chociaż mam ochotę w sumie iść do Markartu, wiecie? Tam jest fajnie. W Markarcie są naprawdę fajne questy. Mimo że to jest moje najmniej ulubione miasto, bo jest strasznie zagmatwane i w ogóle. To jest fajne, naprawdę przyjemne. Każde miasto w ogóle w Skyrimie jest całkiem spoko. Może oprócz Mortalu, tam Gwiazdy Zarannej, bo te miasta się coś mało wyróżniają, ale też zawsze coś. Tak, tutaj czekam. Tutaj jak widzicie jest noc tak na 100% i w ogóle. Także my sobie poczekamy, ja sobie sprawdzę Skype'a. <laughs> Och, ten słek. Czekajcie. Muszę napisać do kolegi, czy gramy.
Dobra, napisałem do kolegi, Jezu, ale ja tutaj nieprofesjonalny w ogóle. No trudno. Także tutaj podróżujemy sobie do... O, tutaj jakoś mi się dziwnie dźwięk urwał. A nie, dobra, to jakiś materiał mi się przyspieszył. Dobra, nieistotne. No i zaraz się schronię, bo nie wiem, znów mi materiał coś spowolnił, a dźwięk przyspieszył, nie wiem, co się stało. Tutaj oczywiście deszcz pada ze skały i takie tam śmieszne rzeczy w ogóle. Kot mi się położył na kanapie. Dobra. A, słuchajcie, słuchajcie, jest już 16 minuta. Ile mi zostało do komentowania tego badziewia? Znaczy, super niesamowitego filmu. Jeszcze trochę. Tak, będę teraz szedł w stronę tego takiego obozu. Nie wiem, ja to zawsze nazywam ognisko, bo to są takie dwa patyki jakby ognisko. No ale gra twierdzi, że to obóz, więc niech będzie. Należę do ciebie, tak, bierz mnie. Coś ci nie pykło, ale bierz mnie.
Należysz do mnie!
Tak, tutaj super bandyta, czołg opancerzony i w ogóle. Tutaj próbowałem robić zarąbiste uniki, ale coś nie pykło. Okej, i zabici. Dobra, moi drodzy, słuchajcie. Mapa skarbu. Tutaj to sobie wziąłem, ale raczej chyba nie będę tego się w to bawił, bo to manożerne jest straszne. Manożerne, Boże. To zajmuje dużo czasu. Manożerne, Jezu. Co ja pierdzielę. Tak. A, i ogólnie planuję też i jeszcze jedną serię. O różnych, nie wiem kiedy będą, kiedy, jaka, co, plan lekcji, znaczy grafik, czy coś takiego. Nie, usunąłem ten grafik po prostu. O, Mr. Dragon gra teraz wy. No, nie, nie widzę w co. O, ktoś mi napisał na Skype'ie, juhu.
Od lat poluję i moje kłusownictwo nikomu nie szkodzi. Przecież Jarl nie może zjeść wszystkich jeleni, prawda?
Poczekajcie, muszę coś spytać kolegi.
Dla wszystkich rozejrzyj się.
Dobra. Tutaj chciałem zhandlować sobie z tym myśliwym, niestety zbyt dobrze to nie poszło.
W porządku.
I tak dalej.
Potrzebujesz czegoś?
To się wyłącz. Będę grał zaraz w Lola, tylko muszę to skomentować do końca. Tak jest, poczekajcie, bo mi się zawiesił oczywiście film. Zarąbiście, ale z tego co słyszę z audio to właśnie mniej więcej teraz coś tam z kamieniami przeznacza. O, już chyba widzę. Tak, już widzę, już widzę. No to spoko. Także, moi drodzy, idziemy już w stronę Rzecznej Puszczy, która jest coraz bliżej, naprawdę już bardzo niedaleko. Jeszcze w tym odcinku dojdę, wam podpowiem. Tak, tutaj walczę sobie
Nie trzeba było tu przyłazić.
z gościem przed kopalnią, bo stwierdziłem, że tak. Że to jest bardzo dobry pomysł. I w tym momencie już praktycznie dochodzimy do Rzecznej Puszczy, tak? Tutaj już wam powiem, bo mi się zlagował w ogóle materiał wideo, to wam powiem mniej więcej, o co będzie chodzić. Ogólnie dolazłem tam i chciałem zacząć tam zobaczyć, chciałem sprawdzić, czy nie można tam zacząć questu głównego. Niestety z tego, co zauważyłem na pierwszy rzut oka, to nie. O, chyba teraz właśnie wlazłem, nie? Tak mi się wydaje. Albo nie. Nie wiem w sumie. Już mindfucka mam, słuchajcie. Ale jeśli to jak tak patrzę, to materiał mam mniej więcej tyle. Jeszcze z 4 minuty rozmowy muszę. Muszę coś tam pokminić. I słuchajcie. Ogólnie ten mod od Pokosa polega na tym, że można zamawiać sobie zbroję, tak? I teraz pytanie do ciebie, mój drogi. Nie wiem. Jeśli to oglądasz, to słuchaj, nie wiem, czy znasz mechanikę w ogóle tego moda, ale ja tam sobie coś zamówiłem, jak widać chyba na załączonym obrazku, lub mnie widać, czy cokolwiek. To ja tam sobie zamówiłem tam wiedźmińskie itemzy i tak dalej. Fajne jest to, że mod tak jakby współgra z modem Wiedźmina. To też jest bardzo spoko. Natomiast wydaje mi się, że no jakby to powiedzieć,
Pierwszy raz w Rzecznej Puszczy. To mój tartak.
że nie wiem, kiedy to mam odebrać. Ja mam tam przeczekać w Skyrimie 2-3 dni, czy jak, czy co.
Alvor może ci pomóc. To nasz kowal.
Więc prosiłbym tutaj o małą podpowiedź. Jak to jest, oczywiście Pokosie dziękuję ci bardzo za tego moda.
Nie co dzień mamy gości w Rzecznej Puszczy.
Miałem troszkę problemy z zainstalowaniem, ale w końcu wyszło cacy. Jeśli masz jeszcze jakieś mody, to podawaj, stary, śmiało. Jak dla mnie bardzo fajnie. Jeśli macie jakieś porady, jak mam zacząć tę misję główną waloną, to bardzo chętnie, bo tak trochę nie wiem. Tak było.
No dobra. Także jak widzicie, tutaj składam zamówienia. Albo widzicie, albo nie widzicie. Już powinniście widzieć. I cóż mam powiedzieć, moi drodzy. Następną chyba co wrzucę, to będzie albo cywilizacja single player, albo multiplayer, albo jeszcze nowa seria, bo z Medievala to chyba zrezygnuję niestety. Z drugiej strony ten Medieval to już prawie skończyłem tę serię w 3 odcinki, więc nie wiem, czy jest sens tam w ogóle jeszcze co pokazywać, tak? Bo jakoś mi się Total Wary na kanale nie przyjęły, to mówi się trudno, mamy coś innego, tak? Co jeszcze mam do powiedzenia? Tutaj będę potem kminił, albo już kminię. Czy on tego nie zrobił, nie ma teraz tego w sklepie czy coś, ale nie. Właśnie. Ale z tego co widziałem, to ja to naprawdę zamówiłem, bo mi złoto straciło się. Zapomniałem jeszcze z nim mu sprzedać moje rzeczy, te moje itemzy, co ja pozbierałem. W trakcie w ogóle mojej super tajnej sneaky akcji i w ogóle. Tak, moi drodzy, ale ja już będę kończył. Wiecie, co macie robić, tam jakiś tam sub, like, komentarz. Najbardziej mi w sumie zależy, tak szczerze mówiąc, na komentarzach, tak, bo chciałbym z wami nawiązać jakąś dyskusję czy coś takiego. Chciałbym, żebyśmy byli mniej więcej bardzo blisko siebie, koło serduszka i takie tam. Więc piszcie jak najwięcej, słuchajcie, komentarzy, będzie to bardzo, bardzo super.
Czegokolwiek.
Bardzo, bardzo miłe.
Najlepszą broń i pancerz.
Nawet najgłupszy komentarz, napiszcie, że jestem gruby i brzydki. To będzie fajnie. Tak myślę. Tak jest. A ja w tym czasie zmieniam ten Lola. Ponieważ
Szukasz nowego ostrza? Mhm.
tak jest, dobra. Także słuchajcie, moi drodzy, to by było na tyle. Żegna się z wami Volpe. Wy tam chyba zostaliście wam jeszcze z 20 sekund do oglądania tej końcówki, ale ja już kończę, także to było na tyle. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Cześć!